Brainrotem.
Omg Secret Brainrot. Wezmę go do mojej bazy cast. Będzie mi zazdrość i będzie jeden więcej do odcinka. K.
Bożc, jak on się na, to nabral na wawet. Nie wyglądam jak Brainrot X D D D. Dobra, zobaczmy, co on robi. W trakcie, gdy nie ma go na kawałku odcinka.
Dwa minuty później.
Palionku, chodź, są kroksa sceny bez nas.
Tutaj jestem, Pimpusiu. Na szczęście nikt nas nie shipuje.
Ja tam widziałem jedną topkę, co ode mnie zgapila nazwę. Się Pimpuś nazywa jakąś ladna czcionką. Się Pimpuś jakąś ladna czcionką.
Serio?
Taka lesgapiara. Taka lesgapiara.
Ja zgapiara? O ty idioto niewychowany, matka cię nie kocha, a ojciec podszedł po mleko, bo nie umiał się na ciebie patrzeć. Nawet nie miał cię w planie, a gdyby patrzeć ja ciebie, to widać, że rozwinięty. Jesteś jak papier toaletowy, a mimo to masz czelność nazywać mnie zgapiarą? Już nie, nie kolegujemy, uważaj sobie.
A więc teraz, widzowie, kropka, idziemy okraść, co tu się dzieje.
Pozdrowicie mnie na odcinku? Mega chciałabym być popularna.
Sorki, ale my nie.
Masz to jak w banku.
Ale Palionku, ona mnie zwyzywała.
Pimpusiu, muszę ci kos powiedzieć.
No co, znowu to samo.
Pimpek, zrywam z tobą.
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is
Pimpuzu Palion, Cesar
Skad wiesz?
Palion W Sequisi, Vonchi Live.
O
O.